Projekt Hail Mary to kolejna książka twórcy Marsjanina. W skrócie, jeśli byliście fanami Marsjanina, jego nowy projekt książkowy, autora oczywiście, zdecydowanie również przypadnie Wam do gustu.
Say what?
Bezapelacyjną, silną stroną autora jest jego lekkość pióra. To, w jaki sposób operuje słowem, przedstawia głównych bohaterów, w zasadzie głównego bohatera i bohaterów postronnych, zarówno w Marsjaninie, jak i w projekcie Hail Mary jest rzeczywiście ujmująca. Owa lekkość jest jego cechą charakterystyczną. Co więcej, projekt Hail Mary wznosi się ponad pewne niedoskonałości Marsjanina. Jeśli nie czytaliście książki Marsjanin, to teraz będzie mały spoiler, ale jeśli nie macie kontekstu, będzie to spoiler niewielki. To znaczy, w trakcie czytania Marsjanina mieliśmy do czynienia z pewnym Marsjaninem. I ten Marsjanin, tak w skrócie, musiał przejść 68 milionów prób, tak żeby przeżyć. I nie ma w tym nic złego. Tylko problem polega na tym, że owo jego przetrwanie opierało się na kolejnych, załóżmy to, próbach naukowych w celu wyhodowania czegoś, naprawienia czegoś i tak dalej, i tak dalej. I nawet po półmilionowej porażce, one następowały jedna po drugiej, owe porażki, stres w najmniejszym stopniu nie wpływały na jego psychikę. Po prostu spływało to po nim jak po kaczce. I to odbierało odrobiny dozy realizmu, bo nawet najsilniejszy człowiek psychicznie w sytuacji zagrożenia zdrowia i życia, jeżeli po raz półmilionowy połamie się we wrażliwym miejscu, to to odbije się na nim psychicznie.
Ty chyba głupi jesteś!
W projekcie Zdrowaś Mario to zostaje ładnie zaszpachlowane. To znaczy zdarzenia i potencjalne konsekwencje odbijają się psychicznie na głównym bohaterze, choć jest to relatywnie powierzchowne, a wynika to z charakteru samego głównego bohatera i to, jak jest przedstawiany. Starając się nie spoilować, choć jego charakterystyka pod koniec książki, to jak sam siebie ocenia i jak został oceniony przez kogoś, zakłada coś zupełnie innego, czyli strachy i stresy w trakcie książki powinny mieć odrobinę głębsze odbicie na jego zdrowiu psychicznym, ale tak naprawdę w tym momencie się czepiam.
No. No. No.
Niezwykle interesującym elementem książki jest jej metahistoria. To znaczy kręgosłupem narracyjnym jest projekt Zdrowaś Mario. To znaczy misja kosmiczna, będę tutaj bardzo się ograniczał, żeby za dużo nie zaspoilować, misja kosmiczna stająca się wynikiem wysiłku całej planety, wysłania grupy kosmonautów gdzieś tak, żeby uratować Słońce, które jest w Układzie Słonecznym, tak w dużym skrócie. I jest tyle wielowątkowości, które zostaje dosłownie liźnięte. To znaczy eksplozja technologiczna, która jest pokłosiem projektu Zdrowaś Mario. Zmiany zachodzące na Ziemi, które są wynikiem gasnącego Słońca, a w zasadzie energii, która dostarczana jest ze Słońca do Ziemi. Zmiany polityczne, zmiany organizacyjne, zmiany społeczne, mnóstwo bardzo soczystego i smakowitego mięsa mogłoby być tutaj rzucone w naszą stronę, a jest zaledwie liźnięte, co nie zmienia faktu, że owo liźnięcie było niezwykle smakowite. Książka ma swoje człony. To znaczy mamy tutaj bardzo dużo retrospekcji. Retrospekcji, które są bardzo dobrze napisane, a które są wynikiem struktury książki, która jest odrobinę niekoherentna, ale o tym za chwilę. To znaczy poznajemy, jak doszło do kryzysu słonecznego, jakie były kolejne etapy rozwoju projektu Zdrowaś Mario, miejsca naszego głównego bohatera w całym tym projekcie. Poznajemy przez owe retrospekcje stan świata, jak pewne rzeczy się rozgrywały, to znaczy daje nam to retrospekcyjną wiedzę na temat stanu świata, jak pewne rzeczy się rozegrały, jak wyglądała współpraca międzynarodowa. Poznajemy postaci poboczne, które w owej przeszłości historiograficznej książki się pojawiły, więc bardzo dobry fragment, a w zasadzie struktura książki, która kładzie się cieniem na sam początek strukturalny książki i to, z czym trzeba było się zmierzyć. A trzeba było się zmierzyć z pewnego rodzaju pustką, to znaczy zaczynamy książkę nie wiedząc tak naprawdę nic, bo nasz główny bohater też nic nie wie. Ma to swoje wyjaśnienie narracyjne pod koniec książki. Co więcej, jest on sam, więc duża część narracji tego fragmentu książki to jego wewnętrzne przemyślenia, głośne myślenie, interakcja z nieprzesadnie inteligentnym komputerem pokładowym. I to jeszcze by było spoko. Problem polega na tym, że ten fragment książki to jest jakaś 1/3, ciągnie się do momentu, kiedy nasz główny bohater spotyka w kosmosie kogoś. I wtedy dochodzi do pewnej interakcji, do wymiany wniosków naukowych, wymiany języków itd., itd., itd. W skrócie spotyka kosmitę.
Who?
I w momencie, kiedy nasz główny bohater spotyka kosmitę, ja wreszcie mogłem odetchnąć pełną piersią, bo wielki ciężar spadł z moich ramion. To znaczy opisy. I to już jest hardcore, bo czynność, którą można by skompresować, główny bohater przemieszcza się z mostka do magazynu, rozbita jest na wielostronicową opowieść, w której eksperymenty naukowe, kolejne czynności opisane są w takim detalu, że to potrafi po prostu rozbić banie. Lewą ręką łapie lewar, by coś tam dotknąć, by spektrometr ultrasonograficzny dotknął atomu A przez atom. O Matko Boska! Znowu, gdyby to prowadziło do czegoś, nie byłoby z tym aż takiego problemu. Problem polega na tym, że w momencie, w którym fabularnie dochodzimy do momentu spotkania z kosmitą, okazuje się, że cała ta szczegółowość, ten manieryzm opisywania najmniejszego detalu jest niczym innym niż zapchaj dziurą, bo za dużo w tym fragmencie książki zwyczajnie się nie dzieje, a jednak nie chciało się jej lekko skompresować. Szkoda.
Szkoda, bo jest to w zasadzie jedyny bolący mnie element książki. Główny bohater jest złożony, wielowarstwowy i niezwykle interesujący. Do tego lekkość autora w pisaniu postaci, interakcji między różnymi charakterami w elementach retrospekcyjnych dodaje mu tylko uroku. Szczegółowość odnosząca się do projektu Zdrowaś Mario, do tego, jakie to miało konsekwencje społeczno-geopolityczne, jakie są predykcje odnośnie tego, jak zachowa się Ziemia w obliczu malejącej energii słonecznej i jakie to będzie miało konsekwencje dla wszystkich. To wszystko jest absolutnie super. Pogłębiająca się wiedza odnośnie charakterystyki głównego bohatera, jego charakteru, jego mocnych stron, jego słabych stron wraz z kolejnymi retrospekcjami jest zwyczajnie świetna. Do tego bardzo dobra interakcja z kosmitą, która nadaje dynamizmu całej postaci. Że już nie wspomnę o zakończeniu, które jest bardzo ciekawe i które mnie zaskoczyło, bo wydawało się, że już ogarnąłem, jak się zakończy książka, by okazało się, że nie ogarnąłem zupełnie, bo autor wychodzi z bardzo dobrym zakończeniem, które jest wielowarstwowe i wielowątkowe. W skrócie, projekt Hail Mary, czy też projekt Zdrowaś Mario jest bardzo dobrą książką, którą czyta się lekko dzięki lekkości pióra autora. Książka, która nie jest bez swoich mankamentów, to znaczy niemal obsesyjna opisowość w początkowej części książki, która niestety okazuje się niczym więcej niż zapchaj dziurą, stojącym w poprzek myśli autora, to znaczy zamiast skompresować część książki, która łączy się do spotkania z kosmitą, owa szczegółowość i rozdrobnienie opisowe staje się pewnym narzędziem do inflacyjnej struktury stronicowej książki, to znaczy piszemy dla pisania i sporo z tego, co w tej części książki można było albo inaczej ustrukturalizować, albo zwyczajnie streścić, nie jest tak zrobione, żeby tych stron było zwyczajnie więcej, w mojej skromnej ocenie. Nie zmienia to jednak faktu, że ocena ogólna książki jest niezwykle wysoka. Bardzo dobrze napisana książka, z humorem, z polotem, z wiedzą naukową, z pewnym science geopolitycznym fiction, I bardzo ciekawymi wątkami pobocznymi, które są tylko liźnięte, ale jednak mają swoje znaczenie i swoją wagę. Ze świetnym zakończeniem, które jest wielowątkowe, wielowarstwowe i przede wszystkim zaskakujące i ciekawe i wciągające. Projekt Hail Mary jest książką naprawdę dobrą, która powinna sprostać oczekiwaniom wielu, chyba że ktoś ma immanentny wstręt do science fiction. Za dużo tutaj science, takiego ciężkiego science nie ma i koniec końców projekt Hail Mary nie jest hard science fiction, ale należy pamiętać, że jednak to jakieś science fiction jest.
Holy fuck.
A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w kolejnym odcinku.